Twojemu spojrzeniu. Zamów program liftingujący okolice oczu u swojej konsultantki, a otrzymasz elegancką kosmetyczkę New Clinical z mini produktami Avonu. Zadzwoń zero osiemset jeden trzysta pięćdziesiąt trzy trzysta trzy lub odwiedź w w w kropka avon kropka com kropka p l.
Nasze psy chcą być blisko nas. Zawsze i wszędzie. O każdej porze i w każdym miejscu. Przysmaki Pedigree, bo każda wspólna chwila jest wyjątkowa.
Są praktyczne, bardzo chłonne, są wygodne, no i modne, kolorowe, wytrzymałe, wszystko wchłoną, bo są trwałe. Przecierają i zmywają, satysfakcję tobie dają. Marka Mola oto dwa, wyczyściły na sto dwa.
Mola, pokochasz komfort.
Poranki pełne zajęć. Teraz jest nowy Milky Way Minute. Wszystko, czego potrzebujesz rano, aby nabrać sił na resztę dnia. Milky Way Minute. Zacznij dzień dobry.